Witajcie na Półwyspie Helskim. Tym razem jesteśmy w hotelu w Jastarni. Hotel o nazwie Jastarnia. Właśnie tu spędzimy dzisiejszą noc i sprawdzimy, jaki ten hotel jest. Czy warto tu przyjechać, czy warto przyjechać do Jastarni, a dokładnie do tego hotelu. Teraz, kochani, pokażemy Wam, jak wygląda standardowy pokój, pokój dwuosobowy. Znajdujemy się w hotelowej restauracji o bardzo inspirującej nazwie Zatoka Smaków. Jakie smaki tu znajdziemy? Właśnie to będziemy sprawdzać. Bardzo fajna karta, bardzo nam się podoba, w której znajdziemy przystawki zimne, gorące, zupy, sałaty, dania mięsne, dania rybne. Każdy znajdzie coś dla siebie. Oczywiście na pierwszej stronie mamy też bardzo fajną informację, że jeśli nie ma jakiegoś dania w karcie, to szef kuchni i tak to przygotuje. My zamówiliśmy sobie zupę rybną, która bardzo nas zainspirowała, szafranowo-czosnkowa zupa rybna. Także za chwileczkę, jak już pan kelner nam ją przyniesie, to ją skonsumujemy i sprawdzimy, czy jest taka smaczna, jak na to wskazuje sama nazwa. No i mamy zupkę, pięknie pachnie, a jak smakuje? Już Wam mówię, kochani, jak smakuje. Jest przepyszna, naprawdę warto. Polecam szafranowo-czosnkową zupę rybną w restauracji Zatoka Smaków w hotelu Jastarnia.
Po pysznej zupce zamówiliśmy sobie jeszcze coś na przekąskę. Ja sobie zamówiłam, kochani, śledzie z warzywami korzennymi i pomidorami na ostro. Patrzcie, w jakiej fajnej wersji jest to podane. Zaraz będziemy kosztować. Mąż mój natomiast zamówił sobie danie dla dzieci. Frytki, kurczaczki panierowane oraz surówkę podane, jak to pan kelner podkreślił, w prostej wersji dla dzieci, bez żadnych kolorowych dodatków, bez zieleniny, żeby zachęcało dzieci do jedzenia, a nie odstraszało. Nowy dzień w hotelu Jastarnia. Jesteśmy w restauracji na śniadaniu po cudownym spacerze na plaży. Wiecie, co podoba mi się w tej restauracji? Zarówno na kolacji, jak i na śniadaniu były takie piękne, żywe tulipanki. Bardzo miły akcent, zwłaszcza na początek wiosny. A teraz, kochani, zobaczmy, co tutaj serwują na śniadanie w tym hotelu.
Witajcie. Chcę podsumować nasz pobyt w hotelu Jastarnia.
W Jastarni.
W Jastarni, tak? No może zacznę.
<laughs> Zacznijmy od początku. Moment logowania, czyli pierwsze wrażenie. Pierwsze wrażenie na recepcji bardzo miła obsługa, bardzo miłe przywitanie. Na 5.
Potwierdzam.
Drugie wrażenie pokój. <laughs> Pokój bardzo dobry. Bardzo dobry pokój, pierwsze wrażenie bardzo miłe po wejściu, aczkolwiek jedna wada w pokoju, wada w łóżkach. Rozsuwają się. Jeśli mamy dwa łóżka złączone, w pewnym momencie te łóżka zaczynają się rozjeżdżać, no co nie jest miłe podczas spania.
Nie to, żebyśmy tak mocno wariowali w tych łóżkach, ale dało się to delikatnie odczuć.
<laughs> Tak, następnie restauracja. Restauracja, bardzo fajna nazwa, Zatoka Smaków. I faktycznie te smaki w niej są, aczkolwiek też nie do końca. Tutaj zastanawiamy się nad oceną, gdyż śniadania bardzo fajne, zróżnicowane, jest duży wybór, są ciasta, jest ryba, bardzo duży wybór wędlin.
Także śniadania bardzo fajne, aczkolwiek co tutaj jest takie troszkę nie do końca,
Myślę, że troszkę, nie wiem, kto jest na zmianie, jeśli chodzi o kucharza, ale troszkę nie są ogarnięte, jeśli chodzi o smaki, o przyprawy, czyli no...
jest bardzo mdłe, bardzo mdłe. Jest używane bardzo mało soli albo za dużo soli, <laughs> ale na pewno jest bardzo mało ostrości, bardzo mało pieprzu. W tym przypadku tutaj na kolację zamawialiśmy sobie <laughs> śledzie w warzywach z przyprawami korzennymi. Miało być to z pomidorami na ostro. Jednak no niestety te śledzie w ogóle nie miały ostrości, wręcz przeciwnie, one były przesolone. Śledzie przesolone, zero ostrości, więc tutaj nazwa wprowadza w błąd, śledzie nie są ostre. Przy śniadaniu te sałatki z kolei były sałatki, sałatka jarzynowa, sos tatarski, jednakże też były mdłe. Nie było w tym przypadku ani soli, ani pieprzu w tych sałatkach, więc one były, nie wiem, bardziej może pod dzieci robione. <laughs>
Ja jeszcze pamiętam z kolacji, że przy moim zamówieniu to był żurek, tak? Po staropolsku?
Tak, żurek. To miał być żur na grzybach.
Na grzybach i niestety powiem szczerze, że tych grzybów się nie doszukałem, chociaż zupa była bardzo dobra, kiełbaski, wszystkiego było naprawdę dużo.
Ale w ogóle nie było smaku grzybów.
Tak.
Także tutaj też nazwa troszkę wprowadziła w błąd. Poza tym bardzo, bardzo wszystko ok. Zupa szafranowo-czosnkowo-rybna. Super, bardzo dobra.
No i co? I teraz byśmy powiedzieli o tej wpadce, co nam się tutaj...
Tutaj co nam się najbardziej w tym hotelu nie spodobało i no jest to niewypałem z ich strony. Tak zwane wellness.
<laughs> Jak wchodzicie, to...
<laughs> Więc tak, jest tutaj do dyspozycji strefa wellness, bardzo mała strefa. Mamy w niej saunę mokrą, saunę suchą oraz saunę na podczerwień. Trzy sauny, jacuzzi i trzy leżaki. <laughs> Przy czym tak, sauna na podczerwień jest bardzo malutka, zmieści się tam jedna osoba, więc w momencie, kiedy jedna osoba sobie leży w saunie, nikt więcej nie wejdzie do niej. Sauna sucha pomieści może dwie osoby leżące, no siedzących więcej, ale jeśli się ktoś położy, dwie osoby się położą, już nikt inny nie wejdzie. Sauna parowa z kolei może maksymalnie cztery osoby, ale to już siedzimy jak śledziki. Co jest w tej saunie mokrej właśnie?
I co najbardziej... Znaczy no... Dodam, że w żadnej z saun nie ma zapachu, co jest, wydaje mi się, nieporozumieniem, bo okej, jeżeli jest jedna sauna, okej. Ale jeżeli mamy trzy sauny do wyboru, wydaje mi się, że chociaż w jednej powinien być jakiś zapach.
Tutaj tego nie ma. Sauna mokra niby jest nagrzana, ale w momencie, jeżeli para idzie i się to nagrzewa w bardzo szybkim tempie, niestety, ale w jeszcze szybszym tempie się wychładza ta sauna. Nie wiem.
Tak, bardzo dziwna sytuacja w tej saunie, nigdzie tak nie spotkaliśmy się. Ona się nagrzewa szybko, jest dużo, dużo pary, wyłącza się i w momencie, kiedy ona się wyłączy, już czujemy od spodu, od nóg,
Ciągnie, ciągnie zimnem.
od siedziska, zaczyna robić się zimno. To jest dosłownie ułamki sekund i nie idzie się tak naprawdę w niej zagrzać.
Dobra, ale jeszcze przecież jacuzzi.
A, no i jacuzzi.
Niestety myśleliśmy może, że my jesteśmy jakimiś tłukami, ale nie, przed nami były też dwie pary i też nie potrafiły odpalić jacuzzi.
Jacuzzi, moi kochani. <laughs> Jacuzzi, ja bym zmieniła nazwę. To jest wanna z wodą. W ogóle zero bąbelków, jak to w jacuzzi mamy.
Wszystko było powyłączane, staraliśmy się, ale
Czegokolwiek. Po prostu duża wanna z dużą ilością wody. Ale co było jeszcze w niej fajnego na spodzie? Na spodzie był piasek.
piasek.
Chyba sobie przyszedł z plaży. Tak, na spodzie jacuzzi był piasek, więc no niemiło, niemiło. <laughs>
Niby hotel opisuje, że 400 metrów jest, czy 450 metrów jest do plaży.
Tak, 450 metrów.
My to zbadaliśmy i wyszło nam 600. 600 czy 800?
Nie, 650 metrów w opisie jest, że do plaży. No niestety tutaj wychodzi ponad 800. Sprawdziliśmy to. Z kolei do portu jest bodajże 400 metrów, to też wyszło więcej. Ale ogólnie nie jest to daleko. Nie jest daleko, jest bardzo fajnie. Lokalizacja mimo wszystko jest fajna, bo to jest półwysep, więc tutaj wszędzie jest blisko. Do centrum Jastarni jest też bardzo bliziutko. Ale plaża jest przepiękna. Bardzo fajna.
Okej, proszę bardzo.
To już pan nas zagląda. Co my tutaj sobie robimy? Czy my się tu bawimy jak dzieci <laughs> w tym pokoju?
Dobra, to byśmy może jakieś podsumowanie szybko.
Także podsumowując, jednym zdaniem, warto przyjeżdżać czy nie warto przyjeżdżać do Jastarni? W ogóle nam się tu bardzo spodobało.
Myślę, że warto ten hotel wybrać, bo jest zdecydowanie więcej plusów niż minusów. Na plusy na pewno warto zaliczyć obsługę. Jest bardzo pomocna, przyjazna, zawsze uśmiechnięta, nie ma jakichś tam niesmaków.
Dla obsługi duży, duży plus, 5 gwiazdek.
Tak, wyżywienie, jedzonko jest naprawdę, naprawdę smaczne. Tutaj też nie ma się do czego przyczepić. Pokój, rewelacja. No jedynie co, no to wellness. To myślę, że wiele osób, którzy ta wellness kuleje, brakuje tych zapachów, no było, jacuzzi było nieczynne, czyli było niesprawne, ten piasek na spodzie Tej wanny.
Wellness kuleje.
Myślę, że to można by było jeszcze dopracować, ale według mnie myślę, że tak 4,5 gwiazdeczki można spokojnie przyznać.
4, 4,5.
4?
Ta połówka za dobrą lokalizację, bo mimo wszystko do plaży jest niedaleko, spacerkiem.
Tak.
Rano przed śniadaniem fajny spacerek sobie zrobiliśmy już po plaży, także polecamy.